Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, z tej strony oczywiście wasz Król Rebeliantów, otóż i przed wami. Tym razem nie zagrajmy wy, lecz taki film informacyjny, można tak powiedzieć, o zdobyciu darmowej, że tak powiem, gry na Originie. Jest to tytuł z tego, co mnie zainteresował. Oczywiście nie spodziewajcie się od razu z tego serii albo coś, ale może kiedyś w przyszłości, bo troszeczkę czasami warto zbierać takie niektóre starsze tytuły albo coś. Jest to gra pod tytułem Jade Empire Edycja Specjalna. Aha, czyli że to jest taka już rozszerzona edycja. No jak widzimy, grafika tutaj widać, jest taka, o, nie powiem, że nie jest zła. Grafika nie jest najważniejsza w grach tak naprawdę, więc nie ma no problemu, że tak powiem. I no cóż, jeżeli bardzo chcielibyście, no nie wiem, zobaczymy, w jakiej to jest wersji. Aha, dobra, całe szczęście jest polski, więc jest nieźle. Więc jeżeli byście chcieli, załóżmy tą grę, poniżej opisie linku, że tak powiem, pokażę wam, znaczy, jeżeli macie Origina i jeżeli lubicie taki gatunek, ja szczerze wam powiem, że ja z ciekawości to pobieram, nie wiem, coś mi naszło do taką myśl. Ja mam na razie, powiem wam szczerze, dość mało gier na Originie, mam dopiero chyba 5 tak naprawdę, a kilka z nich to jest właśnie z tych edycji darmowych i tak dalej. No może powiedzmy, że to jest niby takie coś, chociaż wiemy, jak jest Electronic Arts, wiemy. No ale takie niektóre promocje, wiecie, jeszcze za darmo, hej, za nie byle jakie tytuły, no to coś w tym jest, prawda, moi drodzy widzowie? Tak jest. No to dobra, no to jeżeli jesteście zainteresowani tym tytułem, czyli pod tytułem Jade Empire, który wyszedł bodajże w którym roku? Data premiery 20 kwietnia 2005 roku, czyli hulala, no to trochę jest lat, ale z tego co jest, grafika nie jest aż taka zła. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym produktem, śmiało, bardzo serdecznie zapraszam do pobierania, póki jeszcze jest, że tak powiem, ta promocja specjalna na Originie. Także jeszcze raz dzięki. Niedługo zaraz będę nagrywał. Zagrajmy w, że tak powiem, The Guild War Renaissance i tylko chciałem wam poinformować taki smaczek. Nie wiem, ile trwa ta promocja, więc im szybciej, że tak powiem, zdążycie, tym lepiej, że tak powiem. Także dzięki za oglądanie. Na cześć, hejka, widzimy się następnym razem. Cześć, ludziska.